Wszystko, czego już nie potrzebujemy, co wyrzucamy, staje się odpadem. Nie możemy jednak tych śmieci wyrzucać gdziekolwiek. Odpady, które wyprodukujemy w szkole, domu czy też pracy, należy je odpowiednio rozdzielić, posegregować. Czy wiecie, jak segregować śmieci? Do jakich pojemników należy je wkładać? A co zrobić ze sprzętem elektrycznym i elektronicznym?
Na pewno zastanawialiście się, co zrobić z sprzętem elektronicznym i elektrycznym. Gdy kupujesz nowe sprzęty elektroniczne, możesz oddać stare na PSZOK lub zorganizować zbiórkę elektrycznych sprzętów i baterii, tak jak to się dzieje u nas w szkole. Jeśli sprzęt jest zniszczony, możemy z niego pozyskać potrzebne surowce. Ale najlepiej jest naprawić sprzęt i oddać do sklepu elektronicznego.
Jeśli masz ubrania, których nie potrzebujesz, nie wyrzucaj. Włóż je do specjalnego worka i oddaj w punkcie zbiórki odzieży. W ten sposób pomożesz ubogim. Możesz też wykorzystać je w inny sposób. Na przykład uszyć ubranka dla lalek, zrobić torby na zakupy lub chustki animacyjne do zabawy dla dzieci. Pomysłów może być wiele.
Nie wyrzucaj swoich ubrań, oddaj je ubogim.
Pijąc wodę filtrowaną, ograniczasz kupno wody w plastikowych butelkach. Chronisz środowisko, bo butelek jest mniej. Zrezygnuj z kupowania napojów w plastikowych opakowaniach. Zamień je najlepiej na szklane butelki. Opakowania szklane, butelki oddaj do punktów skupu. Zostaną one poddane recyklingowi, czyli przetworzone i wykorzystane jeszcze raz.
Pij wodę filtrowaną albo w szklanych butelkach.
Nie marnuj papieru, dbaj o drzewa. Nie wyrzucaj kartek, oszczędnie gospodaruj. Jeśli masz w domu stare gazety, książki, makulaturę, oddaj je do punktu skupu. W ten sposób nie tylko pomożesz środowisku, ale i uratujesz kilka drzew. Czy wiesz, ile drzew potrzeba, aby wyprodukować książki i zeszyty dla ciebie? Z makulatury, którą oddasz po przetworzeniu, można zrobić nowe zeszyty, bloki i kolorowanki.
Nie kupuj jednorazowych naczyń plastikowych, kubeczków do kawy czy napojów, gdy urządzasz grilla czy przyjęcie dla przyjaciół w ogrodzie. Tylko wykorzystaj naczynia z porcelany. Też będzie przyjemnie. Zadbasz w ten sposób o środowisko i nie będziesz produkować plastikowych śmieci.
Jeśli robisz przyjęcie, zapraszasz gości, przygotowujesz dużo jedzenia, Kupujesz tyle, aby się nie marnowało? Jest to ważne, ponieważ jeśli wyrzucasz jedzenie, czego nie powinieneś robić, zwiększasz ilość bioodpadów, ale możesz zaoszczędzić wodę i energię.
Masz zabawki, którymi się nie bawisz, nie wyrzucaj na śmietnik, podaruj je drugiemu dziecku, na pewno się ucieszy.
A ja mam inne rozwiązanie. Zamiast kupować mleko w kartonach, kupuj mleko w mlekomacie. Prosto od krowy. Zabieraj swoją butelkę. Pozbędziesz się w ten sposób niepotrzebnych kartonowych śmieci po mleku, a butelkę umyjesz i wykorzystasz ponownie.
Jeśli masz w domu dużo słoików, oddaj do recyklingu lub wykorzystaj na przechowanie różnych przypraw. Możesz przechować orzechy, kaszę, liście mięty, ziele angielskie czy inne rzeczy. Pięknie ułożone będą wspaniale wyglądać w kuchni. Babcia się na pewno ucieszy.
Posłuchajcie, zapomnieliśmy o najważniejszej rzeczy. Zabieraj do sklepu własną torbę materiałową. Nie zabieraj ze sklepu reklamówek. Co zrobisz z reklamówką, którą przyniesiesz do domu? Wyrzucisz do kosza. Nie lepiej skorzystać ze swojej torby? W ten sposób ochronisz środowisko. A może zrobisz swoją własną torbę, taką jaką robiliśmy ze starej koszulki.
Najlepiej kupuj produkty na straganach i tylko na wagę. Im mniej opakowań przyniesiesz do domu, tym mniej śmieci wyprodukujesz. A może powstaną sklepy, w których nie będzie towarów w opakowaniach, tylko kosze z produktami. A klienci będą przynosić swoje torby materiałowe, do których będą wkładać swoje zakupy.
Wiemy już, jak ograniczać ilość produkowanych odpadów. A co się dzieje z odpadami wyrzuconymi do kosza?
Możemy je poddać recyklingowi, czyli przetworzyć w taki sposób, aby z czegoś starego stworzyć nowy produkt. Z makulatury możemy zrobić nowe produkty. Bloki, zeszyty lub ozdoby albo dekoracje. Piec, akwarium, domek dla lalek, skarbonka.
Puszki wykorzystaliśmy na zrobienie organizera na kredki i pisaki. A to nasze torby na zakupy i zabawki, także zrobione ze starych koszulek.
Moje pisaki, kredki i długopisy też mają swoje miejsce. Zrobiłam organizer z butelek i kieszeni od spodni.
Mama bardzo ucieszyła się z miotełki do kurzów, którą zrobiłam ze starych t-shirtów.
Z zużytej butelki zrobiłam kwietnik dla mamy.
Z plastikowych butelek możemy zrobić deszczomierze.
A z płyty korka i balona poduszkowiec. Możemy zrobić także inne doświadczenia.
Pomysłów mamy wiele. Teraz wy zróbcie coś z niczego.